Hmm. No to jesteśmy.
No.
Trochę nas nie było.
Trochę tak.
Dobra, słuchamy go czy idziemy?
Nie walić go.
O, patrz, samochód.
No patrz, nasz most.
Ale patrz. O. Tyle, jeżeli chodzi o most. No i... Bullymongki przed nami.
O, pistolet, poczekaj.
To ja się zajmę przeciwnikami.
Dobra, poczekaj, sprawdzę szybko ten pistolet i lecę do ciebie. Dobra, nic ciekawego.
Eee, trzydzieści siedem expa za Bullymonka, nieźle.
Ten mój rewolwer jest jednak kozacki.
Pandora is a violent and dangerous place.
O, ładnie.
Sanctuary is slightly less so.
O, shotgunik jakiś padł, zaraz go sobie sprawdzę.
A car to reach the city gate. Get to the catch-a-ride.
A weź go zabij może? No, dziękuję. U, pojazdy wchodzą.
No.
Fajnie, ja prowadzę.
Będzie beka życia.
Ja prowadzę.
Dlaczego ty?
Żeby było śmieszniej.
Przecież ty nie umiesz jeździć.
Umiem. Posądzasz mnie o brak umiejętności jeździ. A, Bullymong, nie, to jednak, jednak nie sprawdzamy lootu.
Co jednak nie, jakiego lutu nie robię? Co?
Chyba shotgun jakiś mi wpadł i chciałem go sprawdzić. Ale widzę, że nie mamy czasu.
Niezbyt. Jak pogramy w jakąś normalną ścigałkę, to ci pokażę. Jak się normalnie jeździ. Co to?
Chcesz pistolet?
Yy, dwadzieścia dziewięć, muszę sprawdzić.
To ja sobie sprawdzę ten shotgun od razu. Eee, nie, mój jest lepszy.
A wiesz, że ci powiem, że chętnie?
No to weź go. No to ja idę tam zobaczyć, o co chodzi z misją. Hmm.
Tego wezmę, to sobie dropnę tamtego.
Dobra, jest jakieś urządzenie.
Machine will digitally construct a vehicle for you.
Świeci się na zielono.
Ten nie ma zooma, ale jest gorszy, a ten ma większą celność przy dłuższym strzelaniu. A to lubię.
Hmm. Nie.
Aha, dzięki za info.
Nie.
Hmm, dobra.
Cóż, odmówili nam dostępu.
Damn it. Oh, sorry. Uh, darn it. A man named Scooter controls these catch-a-ride machines.
Darnit. Co ma znaczyć darnit?
He may be short a few chromosomes, but he's a savant when it comes to vehicles.
Nie wiem. Coś, co znaczy podobnego co Damned, tylko takie grzeczniejsze.
He's locked the station to prevent the bandits from using it, but I'm reading an inactive Hyperion bot in the Bloodshot camp.
Dobra, chodź panie snajper z rewolwerem.
If you can attach its interface adapter to the catch-a-ride, I can hack the
To moje rewolwery są najlepsze.
No tak.
machine and get you a car.
No rewolwery są dobre. Jakiś dobry karabin mi się przydał.
E, samobójcy. Widzę, że już się poznaliście.
Troszeczkę.
Czekaj. A macie wieżyczki, jak się w to grało? Masz, masz wieżyczkę. Nie rób mi tego, Kanai, nie rób mi tego! Czemu oni mówią hejo? Oni nie powinni, oni nie powinni mówić hejo.
Hejo! No bo to jakby było po polsku, to by mówili halo, halo.
Just attach the adapter onto the and I'll get you a free car.
Ale nikt tak nie mówi.
Ja mówię.
No właśnie, nikt tak nie mówi.
Ale jak nie mówię? Ale kto ma tak nie mówić, w sensie?
No alo, alo, nikt tak nie mówi.
Gimper mówi.
O kurna, super! No, to teraz jest sens, żeby tak gadać.
No raczej.
Jest. No, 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 no.
Pysio!
Żeby jeden. Shotgun na odległość. Dobry pomysł.
Snajperskie shotguny są najlepsze. Dobra.
Już wszyscy?
Chodź zobacz tutaj.
Dobra, potrzebuję help. Help jest, dziękuję.
Oh my god!
O, ja mam lepszą tarczę. Chcesz zobaczyć sobie? Pistolecik wypadł? Tylko nie wiem, czy to rewolwer, bo przygniatałem go ciała. O, masz. O. No, nieważne. Co? Oż ty szmato. To ty mi tu broń znajdujesz i nie dzielisz, to czekaj, muszę porównać z... Ej, karabin! Karabiny są moje.
<laughs> Ej, czekaj, gdzieś mi spadł mój rewolwer.
Mój karabin, mój jest... Gdzie jesteś? Gdzie? Dawaj karabin.
Czekaj, muszę sprawdzić, jak działa.
Karabiny są moje. Bo ten mi się nie podoba mój. Chodź, dobra, czekaj, damage sto cztery to w sumie... Na razie go zostawię.
A mnie się podoba. On ma...
Ale mam się...
Nie, dobra, nie chcę go.
A co?
Ma jedenaście strzałów.
Ej, mój ma cztery.
To raczej taka trochę snajperka niż...
Albo pięć. No ale to mówię. Dobra, bierzemy lucik. Tutaj rewolwer leży dla ciebie, czy tam pistolet, nie wiem, czy to rewolwer.
Jaki?
Nie mam pojęcia.
Mm, nie. Za słaby. Poza tym ja korzystam z rewolwerów.
To daj go.
To weź.
Ej, help dla ciebie. Chcesz? Chodź, chodź.
Gdzie?
Chodź, masz.
Health.
No przecież mówiłem. Czekaj, co my tu mieliśmy? A, a w ogóle...
Już zgarnąłem to.
Dobrze.
Możemy iść dalej.
Czekaj, bo tutaj patrzę, patrzę i nic nie widzę. Ale tak, bo ty już tę skrzynię zgarnąłeś. Cudownie.
Jeszcze tu jest skrzynka jakaś, ale to ammo.
Chodź, lecimy.
I jeszcze tam są.
Ice i ammo.
Tu jest jeszcze skrzyneczka.
Dobra, machnią. Bez przesady.
Dobra, chodź, idziemy. Odpalaj.
A, muszę tu, okej.
Executing phase shift.
Dobra. Pozwól, że przywołam pojazd. Mam taki ładny skin do niego.
Wait a moment while I hack the Catch-A-Ride.
Lol.
Hakowanie, panie. Watch Dogs całe tak wyglądało.
Co masz do Watch Dogs? Nawet nie grałeś.
Nic.
Try requesting another car.
Ja też chcę. Ej, nie, używasz, nie mogę.
Eee,
Weź nasz ulubiony kolor.
ulubiony. Nie, nie będziemy jeździli w różu. Weźmiemy to.
Będziemy.
Chodź.
Serio?
Tak. Ty, ja, pro, ja prowadzę.
Czym, czym się robiło?
V. Tylko musisz się rozpędzić.
Chyba F.
You'll know that one.
Nie?
You should be great.
Dobra, jedziemy.
Now head to Sanctuary and find Raymond.
Co daje Power Slide?
You'll want to meet the Vault Hunter who stared down Handsome Jack tonight.
Nie wiem.
Jezu!
To i dlatego ja miałem prowadzić.
Klatki... Klatki spadają.
Weź, a może powalczmy z nimi? Mam działko takie może?
Nie.
Dlaczego?
Bo nas stać.
Ale... Ale... No. Gdzie tutaj radość z życia?
Jak to?
Dobra, jedziemy do sanktuarium. Tam jesteś w ogóle?
Jest, no.
Jest, to. Tam łódca. Ale mu granat wypadł. Fair play.
No raczej.
Ja gram zawsze fair play.
Au.
Co, granat?
Ja. Ice i, i rewolwer. Ale gorszy niż mój.
Aha. Bierz.
Po co?
To bierz.
Ja już jestem zapchany.
Mhm. To ja wezmę.
Ja sprzedaję na bieżąco.
E, ja nie, bo mam sentyment.
No właśnie ten twój sentyment, najgorszy w Wiedźminie.
No co masz do tego?
On broni nie sprzedaje, bo ma sentyment.
No bo są fajne.
Ale nie wszystkie.
Wszystkie.
Nie, nie wszystkie.
Wszystkie.
Nie, nie wszystkie.
Wszystkie. Hajs. Cztery dolce.
Wow. No to teraz idziemy się zabawić. Na Mazowiecką.
O!
You're never getting into Sanctuary, you bloodshot skaglicks. Hold up. You're a Vault Hunter. Just a sec.
Jezu, ta gra aktorska.
Roland wanted to talk to you. Let me echo him.
Wait, you are a Vault Hunter.
O, bla.
Oh, so you're the one I've been hearing all this radio chatter about.
Roland.
Name's Roland. I used to be a Vault Hunter like you, until I formed the Crimson Raiders. We'll catch up when I get back to Sanctuary. For now, I need your help. My men tell me Corporal Rhys hasn't returned the power core that we need to keep the city's shields running. Bring Rhys back to Sanctuary, and you'll have earned your place in the Raiders.
Roland's contacted you? Good. Listen to what he says.
Możesz przestać.
Nie.
He can help us defeat Jack.
I hate you.
Możemy już tu wejść w końcu, czy nie?
Nie, musimy jechać gdzieś. Chodź. Chodź.
We're to keep the gate closed until you return with the power core.
Chodź.
Roland's orders.
Jedziemy po Power Core.
Czekaj, czekaj, czekaj. Użyłem ulta zamiast ten.
Sorry, to tak nie działa. U, to nie jest ult. Okej, już się ruszam. Widzisz, tak się jeździ.
Handsome Jack here, reminding you all not to worry your pretty little heads about those earthquakes. See, with every tremor, my drill gets closer to the vault, to freedom, order, and safety for us all.
Dobra, są tutaj. O, właśnie.
Except the asshats in Sanctuary.
Dobra, osłaniaj mnie! Ja bohatersko rzucę się w ogień walki.
Bo shotguna.
Nie, po to. A, w sumie tam jest shotgun, to tak, to też. Pomogę ci!
No bardzo.
Trouble? Damn, scripting everything. Find him, soldier.
Pomoc.
Dobra, come on, wbijaj.
O pieniądze. Więcej pieniędzy. A nie, tam karabin. Dobra, chodź, idziemy.
Come on.
Wiesz, że mogłeś lewym kontrolem sobie zmienić miejsce. Dobra, więc wychodzi na to, że tutaj wysiadamy. Bo tam...
To już tutaj?
Bo pojazdem się tu nie wiedzie, więc...
Nie, bo myślałem, myślałem, że jeszcze dalej. E, dobra, to wezmę sobie jeszcze jakąś brońkę na ten.
To lepiej nie, bo za tobą są.
Spoko.
A, coś, jakiś challenge zrobiłem. Dobra, nieważne, wysiadamy.
Machnią.
Jak ty skaczesz? A. Tak z drugiej strony, ile mamy czasu jeszcze?
Jak to?
O kurna. O kurna.
No, tak jeszcze chwilę. Myślę, że skończymy tego questa i lecimy dalej.
Spoko.
I zrobimy przerwę.
Dziękujemy. Przerwa. Znowu na miesiąc.
Nie no, bez przesady.
Dwa dni. Dzień. Co oni mu robią?
Zgaduj. To co ty?
Na pewno to przeżyje.
Think I rated that much of a rescue. One of those psychos ran off with the power core. Without it, Sanctuary will be defenseless. Get that core back to Sanctuary. I'm just gonna take
Józef, nie umieraj. Józef.
Wake me up when I'm not on Pandora anymore.
Nie.
Rhys is dead?
Boże, najbardziej, najbardziej wzruszająca scena w historii gamingu.
He was one of the first Crimson Lancemen I recruited to the Raiders.
Dlaczego?
On był taki...
Get that power core back. While you're at it, kill some bandits for Rhys.
Co ty zrobiłeś?
<laughs>
It's what he would have wanted.
No i teraz walczy życie.
Looks like you've got an area waypoint. Sometimes your echo device can't find the precise location of what you're looking for.
No.
Search the area marked by the big-ass green circle on your minimap. Your objective is somewhere in that area.
Dobra, chodź, nie będziemy się z nimi bić. To poniżej naszego standardu.
Za to on, one się będą z nami bić.
Które one mają level tak? Piąty.
Piąty.
Ja z tego karabinu nic nie trafię. On leci pół godziny ten pocisk. Czy ty znowu rozwaliłeś kaktus?
Tak.
Czy kaktusy chcą nas zabić?
Tak.
Dlaczego kaktusy chcą nas zabić?
Dla kaktusy.
Granaty by mi się przydały.
Kaktus nie ma już polewki.
A, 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 a. Dobra, chodź. Trzeba znaleźć Power Core.
Tu machnie. A to tutaj mamy iść, tak?
No tak. Wiesz, bo do sanktuarium nie...
A dobra, to poczekaj, snajperkę wezmę. Snajpa się przyda.
Dobry pomysł. Dobry pomysł.
Chociaż przydałaby mi się lepsza w końcu.
Tylko wiesz co? E, nie podnoś naszego obiektywa, dopóki nie zabijemy wystarczającej liczby, bo nie wiem, czy to się nie zrestartuje wtedy.
A to jest dodatkowy.
No tak, ale warto zrobić. Poza tym jest łatwy.
Dobra, po co iść tak daleko? Bez przesady, można tutaj pokampić.
To ty kampi mnie osłaniaj przy okazji.
Dobra.
Dzień dobry. Ja jestem komandosem, wiesz. Ja jestem stworzony do zadań specjalnych. A traf go może?
Ła, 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 ła.
Dlatego mówiłem, że można by zostać z tyłu.
O, power core. Nie znasz się.
Ale nie.
Nie znasz się, ja wiem lepiej. Nie bij mnie.
Mało ammo strasznie ma ten magazynek, bo tylko sześć. Nie, pięć nawet.
Czy ja już ci podnoszę. Masz trochę więcej.
Erydium!
Eridium? Wiesz.
Erydium!
Wiesz.
Erydium!
O, ja też mam. Eridium to jest rzecz, dzięki której możemy w Black Markecie, w Sanktuarium kupować bonusy.
Erydium! Czyli taki hajs dla bogatych.
Bonusy.
Jeszcze tego nie podnosić, tak?
Mm, nie. Za chwilę.
Dobra.
Ale masakra.
Jeszcze trzech. Plus przydałby się trochę ammo.
Pewnie są na górze gdzieś. Na górze będą. Dobra, bierzemy sobie karabinek i... O, gdzieś tutaj go słyszę.
O! Nomad!
Ja też mam nomada. Aż tak to strasznie.
LOL! Dobra, to był najlepszy granat na świecie. Kolejny nomad.
Najlepszy. Najlepszy.
C C's lost a good man today.
Dobra, to chyba już.
I'm sure Rhys would have been happy to know how quickly you wiped out those bloodshots.
O, jak chcesz, to mam helpa tutaj.
Ja też mam health, ale potrzebuję w tym momencie...
Dobra, to ja idę po tę specjalną rzecz. Skoro już mamy quest.
A może więcej expa?
Znaczy wiesz, oni nie znikną.
That's the power core.
Dam radę.
Great.
Ale synchronizacja piękna.
Cap won't destroy Sanctuary today, at least.
I co, ty też padłeś?
Nie, nie, ja po prostu podniosłem w tym samym momencie, w którym ty padłeś.
I'll get back to you soon. Meet up once I get there. Welcome to the Crimson Raiders. Oh, damn it.
O, ty żyjesz?
I'm being attacked. I'll see you.
No, a dlaczego nie?
Nie, nie, nie ty. Tamten gość.
Potrzebuję tego co zwykle, czyli hajsu. Ale już mamy trzy, trzy, trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt.
Ja mam sześć tysięcy osiemset dwadzieścia trzy.
Jak to?
Sprzedaję.
Ty grałeś tą postacią gdzieś indziej?
Nie. Ja sprzedaję.
A no tak, ty sprzedajesz.
Filipa nie jest na sprzedaż. Filip to tylko wyrzuca.
To właśnie chyba na odwrót.
Chyba chowasz. Nieważne. O tak! O tak, definitywnie chcę tę tarczę.
A, dobra, w sanktuarium będę jednak miał coś.
Ej, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź.
O, coś tutaj mam!
Zostaw coś dla mnie i chodź tutaj, bo mam dla ciebie pistolecik, od którego sam leży.
Uhuhuhu.
Czekaj na mnie!
Yy, to słabe, to słabe, ale ten rewolwer to sobie biorę.
Czekaj na mnie! Pozwolisz, że ja zerknę, co tam mamy.
Pistolety głównie.
Widzę.
Tylko pistolety. A ty coś znalazłeś ciekawego?
Muszę sobie porównać z moją karabinem, bo... Tak. O, mam full.
Znalazłeś coś?
E, tak, pistolet leży, czekaj, chodź. Pistolet leży tutaj, dobry. Tutaj dobry leży.
Dobry, to znaczy, znaczy wiesz, ja korzystam, ja korzystam z rewolweru, więc...
Nie wiem, czekaj, nie tu. Tu, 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 tu. Nie wiem, czy to rewolwer, ale sprawdź go sobie.
O, znaczy... Hmm. Mogę go wziąć, ale nie jest zbyt, że tak powiem, specjalite.
Powiem ci tak, ja muszę znaleźć sobie miejsce na bronie. Tam jest, wywalamy najtańsze.
Dobra, to wyrzucę.
trzydzieści dwa.
Nie, nie, po, nie porównuj, tylko... Dro- nie poglądaj, tylko dropnij.
Nie, nie, hajs, tylko pasy, pasy, które są najtańsze właśnie, dlatego.
Dobra, biorę ten pistolet i, i to tyle.
czterdzieści jeden. Mam. Dobra, możemy zasuwać. O, jeszcze to jest
Ten rewolwer jest dobry. W sanktuarium będzie czekał na mnie prezent, jakby co, więc...
w postaci czegoś od Claptrapa.
No, powiedzmy, nie.
Bo zdecydowaliśmy, że...
Nie, w postaci ode mnie.
A, takie. Bo zdecydowaliśmy, że jednak damy jest naj... Damy temu. No.
To jest dobry damage.
Jak on się nazywa?
E, Claptrapowi.
Nie, nie Claptrapowi. Co ty masz?
Hammerlockowi?
Hammerlock, dokładnie. Co ty masz za broń?
Nie dajemy Hammerlockowi, dajemy temu.
A, Claptrapowi, to shotgun dla mnie, fajnie.
Jaką mam broń? To był granat.
A, ten latający?
Tak.
Dobra.
Your eyes deceive you. An illusion fools you all.
Mm, czekaj, muszę to sprawdzić. Mhm. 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 Dobra.
No. A potem trzeba będzie im pokazać, gdzie raki zimują.
Idziemy. A co? A, to.
Gdzie raki? Raki, rak.
Ale ty suchy jesteś. Nie, czekaj, czekaj. Co?
Nie, nie powiedziałem tego. Dobra, nieważne. Jedziemy!
<laughs>
O Jezu, ale ty masz opóźniony zapłon. Kto cię jeździć uczył?
Co mam? Ja.
Czy... Kotwicę zrzucę. Zrzucę tę kotwicę. E, nieważne.
Jaką kotwicę?
This is a message to
Po co?
Kotwicę, podjedź, podjedź w tamtą stronę.
Sanctuary, the last
Po co?
Patrz.
stronghold of the Resistance.
I patrz na kotwicę, patrz na kotwicę.
Pandora as you knew it, the chaos, the bandits, that time has passed.
A, jeszcze nie możemy, bo to quest. Dobra, nieważne, jedziemy.
If you let it, this could be an era of order, peace. Just turn yourselves in, and I promise, your deaths will be quick.
Słyszysz? Handsome Jack mówi, że jeżeli się poddamy, to nasza śmierć będzie szybka.
You like this? I was lying about the last part anyway.
Mm.
I'm gonna long time torturing you bandits come to death.
O, kłamał jednak. No, to, to jednak się nie poddajemy.
Joined before because I, I, I shouldn't say.
<laughs> O, jesteśmy na miejscu, cudownie.
I got a little secret. Roland, is that you? Oh, it's the Vault Hunter. Get in quick! Roland's echo communicator went dead. We need your help.
Lol.
Lol. Sanktuarium!
Dobra. Y, fabularny dre, czym jest sanktuarium?
Sanktuarium jest to miejsce, w którym e, ruch oporu na tej planecie
Dobra, czekaj.
Ha ha!
siedzi.
Made it to Banditville, huh?
Czekaj.
Well done! It'll be nice to see a friendly face without burning that place to the ground.
Chyba wiesz co, już zrobimy sobie tu przerwę.
Okej, no to widzimy się w następnym odcinku.
Oh, and I have decided that I will tell you my secret later on.
Yo, halo, halo.
Cześć.
Once you